Siemaneczko, z tej strony GempXPlay. Dzisiaj się z wami podzielę czymś ciekawym, mianowicie o liście zmian Counter-Strike'a przed 1.6. Poznamy wersje, jakie były. Mianowicie dokopałem się do takiej dokumentacji w plikach gry. Oczywiście nie Counter-Strike 1.6 ani Counter-Strike'a Go, bo tam w plikach tego nigdy nie widziałem. W plikach innej gry bazującej na Counter-Strike'u 1.6, chociaż dokumentacja jest z 1.5. Z tego, co tu piszę, więc no prawdopodobnie akurat na Counter-Strike'u 1.5 bazuje. No ale jak widzicie, mamy tutaj listę zmian całą, aż od roku 99, dokładnie 1999, mamy w BT 1.0 wtedy. I mamy podane, że zostały dodane USP, Glock, Shotgun, M4A1, MP5 Nawy, TMP, AWP, G3 i tak dalej, i tak dalej. Że została dodana sceneria ratowania zakładnika, znaczy customowe mapy zostały dodane typu CS Siege, CS Mansion, CS WPN Depot i CS Prison. Jak widzicie, później mamy już dosłownie 8 dni później aktualizację, w której dodali poprawki, nowe mapy, jakieś rotacje. Mamy napisane, że prymitywne serwery teraz mogą pracować z CS-em, że coś tam stabilność. Później mamy już miesiąc później niecały wersję beta 1.2. Jak widzicie, już zostało dodane, to akurat nie wiem, co to jest. Jakieś tutaj Forsome de Huge, nie mam bladego pojęcia, co to jest. Później mamy, jak widzicie, już nawet niecały miesiąc później już wychodzi nam wersja 2.0, w której dodali trzy nowe bronie typu Desert Eagle, AK-47, SG-552 Commando, jakieś optymalizacje, jakieś, o, Noktowizor dodali już w wersji beta 2.0 dość wcześnie. Później mamy z 99 już parę dni dosłownie później aktualizację. <laughs> Zmieniono cenę AK-47, no to jest bardzo ważna zmiana. Dodali wiadomość, że gracz dołączył, jakieś tam dodali model naukowca do HL Server. Później mamy zmodyfikowano shotgun, tablicę statystyk, dodano system radia, P90 dodali nam jakieś tam doskonałe, ładnie oznaczone doskonałe, doskonałe improwizowane AI zakładnika. Dodali Kevlar plus hełm kombinację. Jakieś tam no, coś tam co z nożem już w becie 3.0, no i mamy betę 3.1.
Mamy kolejną listę zmian BT4.0, też 99 jeszcze 9, już widzimy, więcej map się pojawiło. The Dust, The Nuke, między innymi jakieś Kick Vote, coś tam z zakładnikami, dodano granaty wybuchowe. Później mamy już pod koniec 99, znaczy może jeszcze nie pod koniec, ale już blisko końca, bo w grudniu mamy, że dodali, że domyślnie C4 timer wynosił 35 sekund. Obniżono tonem P228. Dodali, naprawiono jakieś coś tam z ikonkami. Później mamy już BT5.0, czyli jak widzicie, już dosłownie pod koniec 99 roku wyszła nam beta 5.0, w której już są duża lista zmian w samej rozgrywce. Dosłownie zajęło im to 22 dni, nie jest to wcale dużo. Dodano nowe bronie, jakieś tam modele, nowe skiny. Później mamy już w 2000 roku, dosłownie 10.01.2000 roku, BT5.2, Fixed Crash Bugs, no jakieś tam błędy. Scoreboard not showing, fixed, aha, że scoreboard nie wyświetlał 20 graczy. BT6.0 później mamy, w której widzimy, że zostało ponownie dodany noktowizor. To jest bardzo ciekawe, bo widzę, że twórcy mieli trochę zagwozdkę, czy w końcu ma być ten noktowizor, czy nie ma być noktowizora. Chociaż to są spekulacje tylko na bazie tego, co tu widzę. Więc no, mogło być zupełnie jakoś tam inaczej. Może nie było wtedy, mapy były jaśniejsze albo coś, jakieś nie było takich ciemnych miejsc, gdzie by się to przydało. Terrorist Snow Player Model, to jest bardzo ciekawe, bo piszą, że dodali nowy model śnieżny terroryst. Aha, dobra, to będzie ten w białym kombinezonie, ok. Później mamy, że dodali Steyr Auga, Maka 10, jakieś tam New Game typy. No, później mamy tylko po stronie serwera jakąś aktualizację, że coś tam zostało naprawione. To mnie tak sobie możecie na spokojnie zapauzować film i sobie to poczytać. No, dodano system głosowania na mapy. Ja bardzo rzadko grałem na oryginalnych serwerach, więc przynajmniej bez Amix Moda, więc nie jestem w stanie się tu wypowiedzieć, jak to tam aktualnie wygląda. No, zaimplementowali przepisany przez Valve system networkingu w Half-Life'a. Zaktualizowali mapę CS Estate.
Ragly Rifle Feeling. Money, fixed money cheats. Naprawiono wiele oszustw. No to jest ciekawe. Beta 6.6. Ładnie się już bawią. Beta 7.0 już mamy fully implemented VGUI. Nie wiem, co to jest te VGUI. Gaffe VIP AUSP. Dodali VIP-owi USP. No to jest bardzo przydatne. Ja bardzo pamiętam chyba na jednej mapie tylko jest ten VIP i bardzo rzadko tą mapę ogrywałem. Dodali podwójne berety. Jakiś tam znowu model noża, coś tam przy nim przerobili. Naprawiono crash mapy The Vegas. Też niezbyt dużo grałem na tej mapie. Na 7.1, a tu już jest bardzo dziwne, bo to jest później V1.0. Aha, bo to już jest później pełna wersja. Dobra, później w 1.0 mamy już, że dodali Heckler & Koch UMP, Siga SG550, Redone Player Model, znowu coś tam przy modelach gracza robili, no i wyszli z fazy beta. No ja bym chciał się dokopać do plików bety, ale na to raczej tam, gdzie grzebie, nie będzie, że tak powiem, nie będzie plików, żeby odpalić betę, bo niestety akurat tam, gdzie przeglądam, skąd to wydobyłem, niestety nie ma pliku odpalającego nam grę. Chociaż jeszcze będę przeglądał pliki ze względu właśnie na to, że takie coś się natrafiło. Taka ciekawostka. Tutaj mamy już kwary, że nowe, zmienione kwary, nowe i zmienione kwary, listę. <clears throat> Out of ammo hint message fixed. Ok, zmienione. Tutaj mamy jakieś hlstats.org. Nie mam pojęcia, nigdy nie słyszałem o tym. Tu mamy już jakiś start money, że dodali nowe kwary, maksimum, że 1016 tysięcy, że można mieć minimum i default. No to akurat chyba tu się o wiele nie zmieniło między 1.1 a 1.3, znaczy od 1.3 do 1.6, czy tam do tego 1.5, bo jak widzimy, nadal mamy w CS 1.6 800 na start tam dolarów i maksymalnie możemy mieć 16 tysięcy. Ok, dalej już nie mamy update'ów. Tak, do 1.3 mamy update'y. Później mamy jakieś informacje, nie wiem, chcecie, to sobie zatrzymajcie w danym momencie film, żeby sobie poczytać. Nie mam bladego pojęcia, to są jakieś opcje serwerowe, tu mamy jakieś dźwięki, jakieś informacje inne. Mówię, chcecie sobie poczytajcie.
Ja nie mam bladego pojęcia, o co tu chodzi. Aha, tutaj macie listę, ile kosztowały wtedy wyposażenia. To może być ciekawe, bo nie mam <laughs> pojęcia, ile teraz kosztują. Jeżeli ktoś jest na tyle ciekaw, sobie może porównać, czy ceny się pozmieniały, czy są te same, ale o ile się orientuję, to teraz jest więcej broni w grze niż tu na tej liście. Więc domyślam się, że prawdopodobnie zostało jeszcze później dodane dużo rzeczy. Tutaj jak widzimy, nie wiem, czy tu sobie config możecie poczytać. W sterowaniu jakiś game flow. Kasa, tu, o, tu macie nawet rozpiskę, ile się dostaje za co. Nie wiem, czy to, tak jak mówię, może to już nie obowiązywać, bo to jest do wersji 1.5, więc prawdopodobnie jeżeli w 1.6 się nic nie zmieniło, bo wiem, że między 1.6 a CS:GO się już zmieniło, ale jeżeli w 1.6 się nic nie zmieniło, między 1.5 a 1.6 w changelogu między tym, no to ceny powinny być te same i nagrody te same, więc jak widzicie, tu macie, możecie sobie zobaczyć, ile się dostaje domyślnie za zabójstwo, za wygraną rundę lub za zabicie sojusznika, czyli nawet minus 3300, co jest dość dużo. Tu macie opisy scenariuszy i tu macie jakieś, znowu to samo. Tutaj nie mam pojęcia, co to jest. Jakieś rozpiski oficjalnych stron, ale tu macie odnośniki w lewym dole rogu ekranu, jakby kogoś interesowało. Nie wiem, czy te strony działają, nie testowałem tego. No, więc możecie sobie poprzeglądać. Jeżeli będziecie zainteresowani, tam w komentarzach piszcie, to ja wrzucę ten plik. On się domyślnie nazywa instruction.htm, więc jeżeli będziecie chcieli, to go wrzucę na internet. Tylko dajcie znać w komentarzach, czy chcecie. Ja myślę, że to jest ciekawe, bardzo ciekawe nawet wręcz sobie wydrukowania i myślę, że ja jak najbardziej sobie to zrobię. Więc dajcie znać w komentarzu, jeżeli jesteście zainteresowani. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie.